Eloszka, siemanko, witam serdecznie po raz drugi. E, tak jak obiecałem, nagrywam drugie wideo. W tym wideo będziemy dawać granty na L dwa, więc będzie tutaj potrzebne zaangażowanie trochę naszego kapitału. No nie będzie to zbyt łatwe wideo, mam nadzieję, że sobie poradzę. Nie testowałem, czy to wszystko będzie działać tak, jak mi się wydaje, ale będziemy potrzebować tutaj tak, trochę kapitału, najlepiej, żeby był on na Polygonie, ale jeśli nie, no to ogarniemy. Będziemy potrzebować Argent Wallet wersję mobilną. Musicie zrobić totalnie nowe konto, to co macie już zrobione we wtyczce się nie liczy, to jest zupełnie inna opcja. Ten portfel mobilny, znaczy ten portfel mobilny to nie jest to samo co, co wtyczka po prostu. Więc będziemy musieli załadować trochę środków na zksync, później te środki przesłać z portfela MetaMask na Argent Wallet i później z Argent Walletu dać granta na Gitcoinie. I tym sposobem powinniśmy się zakwalifikować na minimum trzy airdropy. Także nie przeciągając, zapraszam na intro! Tutaj będziemy dawać te granty. Musicie sobie założyć, e, konto na GitHubie. Wszystkie linki oczywiście będą w opisie. A my zaczynamy, znaczy najpierw wam pokażę, możemy tak. Mamy tutaj dwie opcje. Możemy użyć albo Orbiter Finance, albo możemy użyć Zigzaga. W obu tych dwóch przypadkach ja akurat będę bridge'ował zwrapowane Ethereum, bo nie da się tutaj zmienić tokena tak samo jak na tym Orbiter można wysłać tylko Ethereum. Ja swoje Ethereum będę akurat wysyłał z Polygona, ale mamy tutaj kilka innych opcji. Możliwe, że macie już jakieś środki na warstwie drugiej, wtedy po prostu bridge'ujemy na zksynca na MetaMaska, przynajmniej ja to będę robił w ten sposób, albo w sumie można się połączyć od razu tutaj z tym Orbiterem, tym Argent mobilnym portfelem. Zaraz muszę to sprawdzić. Connect Wallet. Nie, tutaj na Orbiter akurat mamy tylko MetaMaska. Jeśli chodzi o tego Zigzaga, tutaj też jest tylko MetaMask. Dobra, więc jednak trzeba będzie po prostu przesłać z MetaMaska na Argenta i później, e, Argentem łączymy się na tym Gitcoinie i tam będziemy dawać grantsy. Więc ze względu na to, że będziemy używać, e, Polygon na początku, ja wskakuję na SpookySwap i tutaj muszę zrobić sobie swapa, więc zamieniamy siedemdziesiąt U S D C na zwrapowany Ethereum. Tutaj robimy swap Potwierdzamy oczywiście na naszym MetaMasku i cierpliwie czekamy na finalizację tej transakcji. Później wskakujemy oczywiście na bridge i będziemy to bridge'ować na zksync. Oj, coś tu nie poszło. Try rising slippage. Wiadomo, slippage, czyli poślizg ceny. Ten poślizg to jest zwykle, gdy na przykład jest mała płynność, wtedy trzeba podbić ten slippage, e, tolerancję tego poślizgu, czyli jak ja teraz ustawiłem jeden procent, to znaczy, że ta transakcja, m, finalna wartość tej transakcji może się różnić o jeden procent. No ale już przeszło, także już powinno być ok. No i mamy tutaj trochę Ethereum, dobra. No i teraz w sumie obojętne, czy chcecie użyć Orbiter, czy chcecie użyć Zigzaga, obydwie te platformy nie mają jeszcze tokena, także możliwe, że coś nam tutaj skapnie. Ja akurat będę używał tego Orbitera, a Z K, znaczy tego Zigzaga sobie zostawię na później. No ale niestety nie jest tak kolorowo, jak mi się wydawało, bo nie widzi mi tego Ethereum na Polygonie. Ani mi nie widzi Orbiter, ani mi nie widzi Zigzag. Więc chciałem jeszcze to zrobić inaczej i wysłać sobie po prostu Ethereum na Arbitrum i z Arbitrum przelać, zrobić to w ten sposób, że z Arbitrum wysłać na zksync. Chciałem to zrobić przez Bybit i nie mogę zrobić wypłaty z Bybit, bo nie dochodzą mi maile. Także niestety musimy wrócić na zksync. Ja to zrobię w ten sposób, że po prostu wyślę sobie trochę Ethereum z Ethereum na zksync i później z tego zksync wyślemy na Argent Wallet. Wyślemy sobie zero trzy trzy pięć powiedzmy. Tutaj dajemy top up. Zaraz Wam powiem, jakie będzie fee. Fee w tym momencie nie jest zbyt drogie. pięć dolarów. pięć czterdzieści pięć dokładnie. Także nie jest no tak źle jeszcze. Wysyłam tam sześćdziesiąt dolarów i później jak to Ethereum się pojawi na Metamasku, to z Metamaska na Argent Wallet, na ten mobilny. Męczę się tu, męczę, nie mam zbyt dużo czasu, a kurde, jak zwykle pod górkę. Za chwilę będą te małpy i kurde, trzeba tu czatować na małpy, a nie wideo nagrywać. Dobra, więc teraz mamy już te Ethereum zdeponowane i wchodzimy sobie na portfelu Argent, klikamy tam Receive. Później dajemy From Another Wallet i From zksync Web Wallet. Pojawi nam się tutaj kod kreskowy, do tego mamy adres. Ten adres należy sobie skopiować tutaj. Tutaj dajemy transfer, musimy aktywować nasze konto. Właśnie, zapomniałem o tej aktywacji w sumie. Tutaj sobie wklejamy ten adres, tutaj dajemy maxa i dajemy send to zksync. trzy dolary za transakcję, dobra.
Wysyłamy to. Dobra, teraz poszło i cierpliwie czekamy, aż to doleci na naszego Argenta. Dobra, więc to mamy zrobione. Teraz wchodzimy sobie tutaj na grantsy i łączymy nasz portfel Argent. Dobra, łączymy się oczywiście przez Wallet Connect i skanujemy nasz Q R kod na telefonie. Teraz możemy sobie sprawdzić, jakie tutaj grantsy możemy dać. Ja chciałbym na przykład na ten Jedi Swap, ale możliwe, że Jedi Swap już jest pełny. A Via Protocol może? Tutaj mamy Trustless, który robiliśmy, też można go sobie dodać. Dobra, i jak już mamy wybrane nasze granty, to wchodzimy tutaj w nasz wózek i robimy checkout. Dobra, ja daję minimum, nie wiem, czy to przejdzie, bo tu mam jeszcze sto dziewięćdziesiąt cztery D A I. Dajemy zksync checkout i proceed. Przy tym checkoutie znowu się tutaj trzeba połączyć. Dobra, teraz complete. Na naszym telefonie dajemy approve. Done, thank you. Uff, dobra, daliśmy radę. Gratulacje wszystkim, którym się udało. Wiem, że to było zamotanie z poplątaniem, ale już jest po wszystkiemu. Nie do końca to wyszło tak, jak chciałem, ale myślę, że nie jest źle. Tak jak widzicie, jest tutaj wiele opcji na ogarnięcie tego, więc mam nadzieję, że znajdziecie którąś, e, swoją własną dróżkę, która zadziała. I to tyle ode mnie. Dzięki wielkie, zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!